pierwszego października dwa tysiące dwudziestego roku w ramach akcji informacyjno-edukacyjnej Świeć Przykładem po raz kolejny obchodzony jest Ogólnopolski Policyjny Dzień Odblasków. Celem działań jest przypominanie i uświadamianie pieszym o obowiązku korzystania z elementów odblaskowych dla własnego bezpieczeństwa. Jakie działania są prowadzone w ramach Dnia Odblasków?
Tak, dzisiaj pierwszego października jest Ogólnopolski Policyjny Dzień Odblasków. Jest to, są to działania prowadzone w ramach akcji Świeć Przykładem. Prowadzone są dzisiaj akurat u nas w Kutnie na terenie Szkoły Podstawowej numer jeden w Kutnie wspólnie z uczniami. Chcemy tymi działaniami uświadamiać już najmłodszym, ale nie tylko, że noszenie odblasków, elementów odblaskowych jest bardzo ważne, w-, zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym, a więc nieprzypadkowo ten Dzień Odblasków Policyjny przypada na pierwszego października, bo właśnie rozpoczął się sezon jesienno-zimowy. I dzisiaj właśnie będziemy uczyć najmłodszych nie tylko bezpiecznych zachowań na drodze, uczyć prawidłowego przejścia przez przejście dla pieszych, ale właśnie uświadamiać, że noszenie odblasków jest bardzo ważne, że te elementy odblaskowe muszą być noszone w miejscu widocznym, tak żeby były bezpiecznie widoczne dla kierowcy. I to jest bardzo ważne, myślę, żeby edukować właśnie już najmłodszych, a oni edukują również i swoich rodziców, i, i dziadków na ten temat, że warto nosić odblaski, bo pamiętajmy, że nawet najmniejszy odblask może uratować życie.
W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, poznam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło dla pieszych alarm, tylko zielone przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, poznam już przepisy ruchu drogowego.
Szkoły są bardzo chętne do takich działań. Wiadomo, że teraz warunki epidemii, epidemii powodują, że może w ograniczonym stopniu, ale jeżeli pogoda tego dopisuje, tak jak dzisiaj, to staramy się wychodzić na ulicę i edukować. Będziemy również przechodniom rozdawać elementy odblaskowe i tłumaczyć, że właśnie to jest bardzo potrzebne, zwłaszcza w tym.
Czy wiesz, jak zadbać o swoje bezpieczeństwo na drodze?
Tak, trzeba nosić odblaski.
Dlaczego odblaski są ważne?
Bo na przykład jak się idzie, jak jest ciemno na spacer, to na pasach cię może samochód zauważyć.
Przepasy i patrzę w lewo i prawo, jeszcze raz w lewo i jak nic nie jedzie, to przechodzę.
Nosić odblask. Jak się przechodzi przez pasy, to trzeba mieć to, to trzeba mieć odblaski, żeby się spo, i trzeba się spojrzeć w prawo, w lewo, jeszcze raz w lewo i dopiero przejść. Jak nic nie jedzie, to, to dopiero przejść.
Dlaczego trzeba nosić odblaski?
Żeby jak jest ciemno, to jak się przechodzi przez pasy, to żeby auto, żeby kierowca widział.
Te, żeby kierowca widział, że, żeby nas nie przejechał. Te, żeby widział i żeby, żeby najpierw z przechodni muszę spojrzeć się na lewo, prawo. E do, jak jedzie kierowca, to jak widzi, że nikt nie jest przy przejściu, to dopiero może przejechać.
Świeć przykładem!